Jak się nauczyć taktyki? Jesteś uznawany chyba za trenera taktyka.
No, przede wszystkim robiłem dużo analiz, oglądałem mecze. No i sam jak jeszcze kopałem w piłkę, często odbywało się to na takiej pozycji między linią obrony a pomocy jako taka szóstka i tam trzeba było dużo obserwować, sobie szukać miejsca. A że mój tata nagrywał mi mecze, jak miałem 17-18 lat, gdzieś tam w okręgówce, to sobie też oglądałem i się zastanawiałem, czemu biegam tam, a nie tam. Wtedy jeszcze nie było programów do analiz. Natomiast zadawałem sobie pytania, czemu na przykład przegraliśmy mecz, czemu wygraliśmy, co się wydarzyło na boisku. Potem już im dalej w las, tym w kolejnych klubach byłem odpowiedzialny za analizę przeciwnika. No i analizując przeciwnika, bardzo się rozwijałem w kontekście tego, że widziałem pomysł danego trenera, co on chce osiągać, więc po kilku latach już też miałem jakiś swój taki zbiór nie dość, że dobrych rzeczy, to też tego, jak można reagować i z czym dana drużyna miała problemy. To mnie mocno rozwijało i no jest to po prostu bagaż wielu godzin spędzonych na analizie.
A z perspektywy wpływu na ciebie, gdybyś miał powiedzieć, kto miał taki największy wpływ właśnie skupiając się na obszarze taktycznym i na tym, że gdzieś w tych analizach zwracał na najciekawsze rzeczy uwagę?
Nie było jednej osoby, na pewno zarówno przy trenerach pierwszych, z którymi miałem okazję współpracować, ale też przy członkach sztabu. Na pewno takie bardzo ciekawe dyskusje i takie mocno merytoryczne miałem okazję prowadzić z Danielem Wojtaszem. Znamy się od wielu lat. Współpracowaliśmy krótko, co prawda, w dwóch klubach, ale od wielu lat się znamy i zawsze były to rozmowy inspirujące i dużo, dużo też od Daniela wyciągnąłem, natomiast było też spora grupa innych ludzi, od których można było czerpać wiedzę. Znam się z chłopakami chociażby z Deduktora też już od wielu lat, znam się z tymi wszystkimi grupami, które dzisiaj funkcjonują chociażby w Gangu Taktyków, część tych ludzi z EkstraTrener, ze szkoły we Wrocławiu, gdzie też miałem okazję przez krótki czas funkcjonować, więc no tak naprawdę zbiór wszystkich tych drobnych, mniejszych, większych doświadczeń na to wpłynął. Nie było jednej osoby, która miała bardzo mocny wpływ taktyczny na moją osobę. Pamiętam początki trenerki, kiedy robiliśmy kurs na AWF-ie z Adrianem Siemieńcem, potrafiliśmy spędzać na AWF-ie jeszcze z 4-5 godzin po zajęciach, które i tak trwały długo i sobie jeszcze dyskutowaliśmy, odpalaliśmy czasem jakiś mecz, gadaliśmy o tym, czemu gra dana drużyna w taki sposób, co oni robią. To też był fajny czas.
który dla i Adriana, i dla mnie na pewno miał duży wpływ na to, jak też tą piłkę postrzegamy.